Hello, good afternoon, good morning, good evening, czy tam kiedy mnie oglądasz. W ten przepięknie cudowny sunny day z Warszawy mówię do Ciebie ja. O czym dzisiaj będę mówił do Ciebie? Ja, czyli Maciek Chędożko, najlepszy nauczyciel angielskiego w galaktyce. O czym ja będę mówił do Ciebie? O tym, co łączy naukę angielskiego z zdrowym odżywianiem, byciem zdrowym, treningiem na siłowni, czy zarabianiem poważnych pieniędzy, jakichś kwot pięciu, a może nawet sześciocyfrowych. Co te wszystkie czynności mają ze sobą wspólnego? Mianowicie to, że albo możesz mieć efekty, albo może być usprawiedliwiony, co bardzo często robimy. No bo weźmy sobie pierwsze z brzegu. Trening na siłowni. Ja dziś nie idę, bo dziś jest zimno, bo dziś jest ciepło, bo dziś jest jasno, bo dziś jest ciemno, bo dziś jest kwarantanna, Dawid 19, albo nie wiem, wstaw sobie co chcesz. Wiadomo, że pociskamy sobie wszyscy, ja pewnie też czasami, takie pierdoły w głowie. Natomiast jeżeli masz bardzo dobry powód, dla którego miałbyś się znaleźć, czy to na siłowni, czy to na plenerowej siłowni, bo robisz kalistenikę, albo na domowej siłowni, tak jak ja, bo sobie tak zrobiłem. Jeżeli masz dobry powód, to pójdziesz i to zrobisz. Nieważne, czy się będzie chciało, czy ci się nie będzie chciało. Natomiast dalej, jeżeli masz więcej wymówek w stylu nie chce mi się, albo jesteś takim życiowym jęczycielem, czyli masz, jak to się mówi, problem na każde rozwiązanie, to może tak naprawdę jest ci to do życia naprawdę niepotrzebne. Może tak naprawdę ta siłownia to jest kiepski cel. Może się to nie pociąga. Jest 10 co najmniej sposobów na to, żeby zadbać o siebie, a nie musisz się upierać przy tej siłowni, może być coś innego. Dalej, zdrowe odżywianie. Ja sobie opierdzielę fast fooda, bo to przecież jest tak fajnie, bo tam wcale nie ma glutaminianu monosodowego. Przecież przez chwilę się będę czuł tak zajebiście. Po co się odżywiać zdrowo? Przecież to jest nieprzyjemne. Przecież to trzeba na przykład kalorie liczyć, być na keto, albo przynajmniej nie jeść badziewi. Po co ja to w ogóle będę robił? Przecież jest dobrze tak, jak jest. Czyli takie krótkoterminowe rozwiązania mają taką niby iluzoryczną przewagę nad tym, co możesz osiągnąć długoterminowo. Co było dalej? Zarabianie dużych pieniędzy. No bo przecież na przykład 2000 złotych gdzieś tam, nie wiem, w sklepie, w aptece czy na sieciowni jakiejś, to jest w ogóle maks, bo ja przecież nie umiem, ja przecież nie zrobię, ja nie jestem tak cudownie wyedukowany i nie mam tak wspaniałych umiejętności, z którymi się urodziłem, gdzie mam gen w prawym kolanie, znaczy oni mają, ja to nie mogę.
Nie, to wcale nie o to chodzi. Wszystko jest kwestią umiejętności. Czyli co, siłownia była, zdrowe odżywianie było, a co tam było jeszcze? Kasa była. Dalej. Najczęstsze wymówki, przynajmniej według mnie, na podstawie których miałbyś to niby iluzorycznie nigdy się angielskiego nie nauczyć. Nie mam czasu. Otóż każdy człowiek na świecie, ten, który idzie z siatą przede mną i ta pani, która poszła z pieskiem i Bill Gates i ktokolwiek inny i pan prezydent Polski czy jakiegokolwiek innego kraju ma tyle samo czasu w ciągu dnia co ty. Każdy ma 24 godziny, więc nie mam czasu bardzo często jest po prostu naciąganą wymówką. Co do nie mam czasu, wiesz co? Dalej na liście wymówek mam, bo ja mam dzieci, więc myślę, że można by to spokojnie pod to pociągnąć. Wiesz co? Mam klientkę, która ma dwoje dzieci, ma swoją własną firmę i ma kilku podwykonawców. I wiesz co? Umawia się ze mną raz w tygodniu na 30 minut, bo na więcej nie jest w stanie. I co, da się? Da się. Grafik jest napięty, dwójka dzieciaków, jest z nimi zrobione to, co trzeba zrobić. No i na 30 minut raz w tygodniu, pozdrawiam Cię, Agnieszko, można się spotkać, można zrobić co trzeba, bo jeszcze na WhatsAppie z osobą rozmawiamy. I tutaj nie ma wymówki, bo ja mam dzieci, bo ja nie mam czasu, bo ja nie mam pieniążków, czy jakieś inne bzdury, pierdoły, drdymały, które sobie często pociskamy w głowach. Czyli mamy za sobą nie mam czasu i nie mam dzieci, znaczy mam dzieci, czy tam nie mam dzieci, ja nie mam dzieci, to nie mogę się uczyć, okej. <laughs> Też jest całkiem ciekawe. Nie mam kasy, okej, rozumiem. Jeżeli ktoś powie, Maciek, słuchaj, twoje usługi są dla mnie za drogie, to jest za duży wydatek dla mnie, nie stać mnie, okej, to jest informacja człowieka z klasą. <laughs> Natomiast też podzielę się z tobą czymś takim. Bardzo często piszą do mnie ludzie, to może nie w kwestii wymówki, ale taka gwiazdka tak na marginesie. Pisze do mnie gość i on mówi, czy by się nie dało zniżki. Ze zniżką zacząć. A ja sobie myślę, a dlaczego ja bym mu miał dawać zniżkę? A gość jeszcze nic, niczego u mnie nie kupił, a ma być zniżka? Nie! Nie będzie zniżki, pajacu, bo nie ma podstaw do tego, żebym dał ci zniżkę. Dlaczego miałbym ci dać zniżkę? No nie wiem, jeżeli coś jest dla mnie za drogie, to na przykład nie chodzę i nie jojczę, dajcie mi ten samochód za 70 tysięcy zamiast za 100, bo mnie nie stać, bo ja mam tylko 70 koła, ojej! Czyli nie mam kasy. O ile takie jojczenie, że za drogo jest średnie, to jeżeli nie masz kasy, to zdobądź kasę. Jeżeli masz ambitny cel, jeżeli wiesz, że dzięki nauce angielskiego będziesz miał więcej kasy, a ty teraz nie masz kasy, no to coś tu się jednak rozjeżdża. Jeżeli cel jest ambitny, to zdobędziesz kasę. A jeżeli cel jest jakiś taki od czapy sobie wymyśliłeś, jest taki jakiś w pewnej części ciała, jak to się mówi, z nieba, no to No to <laughs> jedźmy dalej. To jest dalej. Za stary jestem. O, to jest całkiem ciekawe. Ja się nie nauczę angielskiego, bo jestem za stary. Kolejny bullshit. Dlaczego kolejny bullshit? Facet. Nie wiem jak w przypadku kobiet, ale podejrzewam, że bardzo podobnie. Kiedy facet osiąga szczyt swoich możliwości umysłowych? Ci powiem kiedy. W wieku mniej więcej 50 lat. Dlaczego? Bo wtedy już ma pewien pokład doświadczenia życiowego. Jest jeszcze w miarę zdrowy, jeśli o siebie dba, to jest mega zdrowy. I ja to jestem za stary, bo nie mogę. To jest takie pitolenie samo, jak ja jestem za stary, bo nie mogę teraz otworzyć firmy i zarabiać poważnej kasy. Ja jestem za stary, bo ja nie pójdę na siłownię, bo to wtedy się stawy ścierają. Jezusie, ja czasami po prostu dochodzę do wniosku, że czasami to lepiej być takim głupim Januszem, który nic nie wie. Najnowsze badania pokazują, że najlepszym sposobem na osteoporozę, zanik mięśni i coś tam jeszcze, jest co? Trening siłowy, a nie jakieś pierdoły z apteki na przykład, albo wymówki w stylu jestem za stary, w ogóle nie umiem. Także zostawmy te bzdury. A, co jest jeszcze całkiem ciekawego w wymówkach, że nigdy się nie nauczę języka, jest to, że dzieci to mają łatwiej. Dzieci to mają łatwiej, bo jak zrobią kupę w spodnie, to je ktoś przewinie. I pod tym względem mają łatwiej. Natomiast dzieci jest im trudniej się uczyć, bo one uczą się w stresie, bo taki dzieciak wie, że jak się nie nauczy języka tego pierwszego swojego podstawowego, to nie będzie wiedział, jak powiedzieć: mamo, chce mi się kupę, chce mi się jeść, chce mi się pić, albo cokolwiek innego. Dzieci są w stresie, bo na przykład nie są w stanie zorganizować sobie aplikacji jakiegoś tam, nie wiem, Memrise'a, czy Quizleta, czy to tamkolwiek innego jest, no bo są dziećmi, bo mają 2-3 lata. Także tyle, jeśli chodzi o to, że dzieciom to jest tak łatwiej. To jest kolejna wymówka w stylu inni to mają lepiej. A, no właśnie, inni mają lepiej. Podzielę się z tobą tym idiomem takim jednym. Jest w języku angielskim taki idiom. On brzmi: the grass is greener on the other side of the fence. Czyli w dosłownym tłumaczeniu trawa po drugiej stronie płotu to jest zawsze zieleńsza. Ale tak to jakoś już jest, że często myślimy sobie, że inni to mają lepiej, łatwiej i tak dalej. O, idą sobie jacyś starsi państwo, pan na przykład z wózeczkiem sobie tam pcha, no i oni pewnie mają łatwo, bo nie mają renty, siedzą w domu, jest im fajnie. Mhm. A jakby z nimi porozmawiać, to podejrzewam, że jakoś by tak strasznie różowo nie było. Może nie byłoby tragicznie, ale podejrzewam, że przy bliższym poznaniu nie byłoby tak, że oni na pewno mają lepiej niż ja. The grass is greener on the other side of the fence. Zawsze trawa, może nie zawsze, ale często trawa jest zieleńsza u sąsiada, ale to są tylko pozory. Bo ja mam dzieci. To już było. Przykład Agnieszki. Także zastanów się, czy masz fajne powody, czy masz ciekawe wymówki i zapamiętaj to. To jest taki mój friendly tip, taka przyjacielska rada dla ciebie, bo to w każdej dziedzinie życia skutkuje, znaczy nie skutkuje, tylko jest wspólnym mianownikiem dla wielu dziedzin życia to, że możesz mieć albo efekty, Albo możesz być usprawiedliwiony. A ty jak tam? Masz efekty? Będziesz miał? Czy pociskasz sobie usprawiedliwienia? Trzymaj się, cześć.